Witajcie kochani, jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Dwie osoby, tak jak w ofercie proponujemy. I pierwsza odzyskuje wolność Barbara Magdalena i następny odzyskuje wolność z powrotem Edward Wojciech. Wszyscy są gotowi. Przy mnie jest Wezius, poprzez moje oczy będzie odbierał resztę dane tych osób. Andreas zabezpiecza bazę od wewnątrz purpurową energią. Ciemne siły na zewnątrz nie śpią, nie chcą dopuścić, ale dajemy radę. Coraz więcej istot odzyskuje fizycznie i duchowo swoją wolność z powrotem. Bardzo się cieszymy. Rafael, Simone, Michaelson, Oirys jest, a przy ekranie, gdzie jest odcinany numer niewolniczy, likwidowany jest Perys i Samuel. Oni to czynią. Jak się ukaże numer niewolniczy, czekam na sygnał. Już czuję energię Wezusa. Za chwilę zaczynamy. Pierwsze będą imiona, resztę poprzez moje oczy przekazuje Wezus.
Okay, gut.
Odbiera.
Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Barbara Magdalena, rodowe nazwisko teraźniejsze, data urodzenia,
den Nachnamen und das Geburtsdatum. Dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region i miasto urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht
Numer niewolniczy się ukazał, odcięty, zlikwidowany.
und jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis, gratulujemy wolności z powrotem, cieszymy się. Andreas poprawia jeszcze energię wewnątrz, zabezpiecza.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Zapraszamy następną do...
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Gotowe. Imiona Edward Wojciech, nazwisko, data urodzenia, okay.
den Nachnamen, Geburtsdatum, dann Kontinent, dann Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miasto urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany.
Jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis, gratulujemy wolności z powrotem i cieszymy się, już opuścili bazę, są na zewnątrz.
Liebe Grüße von Peres und Samuel.
Perys i Samuel pozdrawiają, odeszli na swoje bazy.
Okay.
Simona jest sprawdzana przez Rafaela.
Okay, Raphael hat mir gesagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku, nie oberwała nic. Też już odchodzi i cała ekipa od Rafaela.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawiam Was serdecznie i my też. Zostańcie zdrowi. Gratulujemy następnym osobom wolność z powrotem. Namaste. Znikacie z GPS-ów ciemnych fizycznie i duchowo.